Nazywam się Amy Johnson. Mieszkałam z mężem Michaelem i naszą 5-letnią córką. Pewnego dnia postanowiłam wybrać się z mamą do eleganckiej restauracji sushi, czego dawno nie robiłyśmy. Tego dnia moja córka nocowała w domu przyjaciółki. Gdy delektowałyśmy się luksusowym sushi, usłyszałam znajomy głos z prywatnego pokoju obok. Nic nie przebije drogiego sushi, prawda? Michael, musisz być szczęśliwy, że dla odmiany możesz zjeść coś pysznego, powiedział głos. Absolutnie. Będąc zmuszonym do jedzenia okropnej kuchni Amy przez cały czas, naprawdę miałem tego dość. Dzięki za poczęstowanie mnie tak pysznym sushi, odpowiedział inny głos. Czekaj, ten głos! Wykrzyknęłam. Razem z mamą przestałyśmy jeść i spojrzałyśmy na siebie. Zaglądając do następnego prywatnego pokoju, ku mojemu szokowi, była tam moja teściowa i mąż. Zamawiali tylko drogie produkty, jedząc z łokciami na stole. A więc to Michael i mama, szepnęłam do mamy. Tak, a mówienie źle o synowej za jej plecami jest po prostu niegrzeczne. Zawsze rzucają pod moim adresem złośliwe uwagi, nawet gdy jestem w pobliżu, więc to nic nowego, odpowiedziała mama z zawadiackim uśmiechem. Michael jest 3 lata starszy ode mnie i pracuje w dużej korporacji. Ja, z drugiej strony, rzuciłam pracę, aby zostać pełnoetatową gospodynią domową po ślubie. To było życzenie mojego męża i teściowej, abym została gospodynią domową. Zaraz po ślubie moja teściowa zaczęła naciskać na mnie, abym wkrótce miała dzieci. Na szczęście łatwo się zgodziłam i po 2 miesiącach starań okazało się, że jestem w ciąży. Moja teściowa początkowo cieszyła się z ciąży, ale jej nastawienie zmieniło się drastycznie, gdy dowiedziała się, że to dziewczynka, wyjaśniłam mojej mamie. Dziewczynka? Co ty sobie myślałaś? Chciałam męskiego potomka. Ale nie mogę wybrać płci, a dziewczynki też są słodkie, prawda? Odpowiedziałam. Słodkie. Dziewczynki w końcu wychodzą za mąż i odchodzą, nie przynoszą nam żadnych korzyści. Upewnij się, że następny będzie chłopiec, zażądała moja teściowa. Mój mąż też był rozczarowany, że nasze dziecko to dziewczynka. Mama tak bardzo chciała chłopca, a ty urodziłaś dziewczynkę? Dziewczynki oznaczają tylko więcej wydatków. Tak się nie mówi o własnym dziecku, broniłam się. Zamknij się, jesteś takim rozczarowaniem, warknęła moja teściowa. Michael zmienił się wkrótce po naszym ślubie. Kiedyś był męski, opiekuńczy i zawsze przewodził, gdy się spotykaliśmy. Ale po ślubie stał się marionetką swojej matki, dołączając do niej w atakowaniu mnie. To zachowanie nie zmieniło się nawet po narodzinach naszej córki, a z czasem tylko się pogarszało.
Nasze małżeństwo podupadło, a Michael stopniowo przestał wracać do domu. Nasza mała córka martwiła się o nas. Myśląc, że mnie nie ma, moja teściowa i mąż nadal obrzucali mnie wyzwiskami, wydając przy tym odgłosy jedzenia. Sushi było dla mnie całkowicie zrujnowane. Po chwili słuchania zaczęli rozmawiać o czymś bardziej złowieszczym. Jak tam Kate? Czy dziecko dobrze się rozwija? Wszystko wydaje się być w porządku. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę twarz mojego syna. To świetnie. W przeciwieństwie do niektórych niepowodzeń, zaszła w ciążę z chłopcem przy pierwszej próbie. Może to dlatego, że jest młoda. Możliwe. Nie ma nic lepszego niż młoda kobieta. Nie mogę się doczekać rozpoczęcia nowego życia z moim młodym kochankiem i dzieckiem w przyszłym roku. Jestem podekscytowany nowym domem. Zastanawiam się, jak Amy zareaguje, gdy dowie się, że Michael ma syna. Prawdopodobnie będzie bardzo zdenerwowana. Ale bez względu na to, co powie, wybiorę Kate. Słysząc ich rozmowę, łzy naturalnie zaczęły płynąć mi z oczu. Chociaż wyczuwałam ich brak zainteresowania moją osobą, nigdy nie wyobrażałam sobie, że mnie zdradzają. Nie mówiąc już o tym, że w grę wchodziła ciąża. Mój umysł stał się pusty. Mama delikatnie trzymała mnie za rękę tuż przede mną. Patrzyła ostro na prywatny pokój, w którym znajdowała się ta dwójka. Ta dwójka jest niewybaczalna. Planują przejąć nasz nowy dom, prawda? To niewiarygodnie zuchwałe. Planowaliśmy przeprowadzkę, gdy nasza córka rozpoczęła naukę w szkole podstawowej i byliśmy w trakcie budowy własnego domu. Ziemię pod budowę domu zapewnił mój ojciec, który pracuje w branży nieruchomości z rodzinną zniżką. Udało mu się również namówić znajomą firmę budowlaną do wybudowania domu po niższych kosztach. Wyglądało na to, że mój mąż i teściowa zamierzali zamieszkać w tym domu ze swoją kochanką. Mamy szczęście, że udało nam się tanio kupić dom dzięki jej ojcu. Mieszkanie w nowym domu z młodą kochanką to największe szczęście, prawda? Oczywiście nie zapominaj o mnie. Wiem, mamo. Dam ci to, co byłoby pokojem Amy. Ma świetne nasłonecznienie, na pewno ci się spodoba. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę mojego wnuka. Dziecko z Kate na pewno będzie przystojne. Zgadza się. Dziecko moje i Kate z pewnością będzie miało świetlaną przyszłość.
W ten sposób kontynuowali swoją wesołą rozmowę. Słysząc ich rozmowę, nie mogłam powstrzymać łez i straciłam apetyt, więc zdecydowałyśmy się opuścić restaurację. Okazało się, że moja mama nagrała ich rozmowę, być może jako dowód. Później nie wróciłam do domu, ale poszłam z mamą do domu rodziców. Pocieszała mnie delikatnie, gdy zalewałam się łzami. To musiało być dla ciebie trudne. Mamo, przepraszam. Dlaczego przepraszasz, Amy? Winni są Michael i jego ludzie, którzy cię zdradzili, a nie ty. Nie mogę im wybaczyć, że przez nich cierpiała moja cenna córka. Przykro mi, mamo. Mogę nie być w stanie kontynuować z Michaelem. Powiedziałam cichym głosem. Mama delikatnie pogłaskała mnie po głowie z uprzejmym uśmiechem. To dobrze. Martwiłam się, co zrobić, jeśli chcesz kontynuować życie małżeńskie z Michaelem. Gdyby sprawy potoczyły się tak, jak się potoczyły, Michael prawdopodobnie zainicjowałby rozwód w sposób, który postawiłby cię w niekorzystnej sytuacji. Może nawet zażądałby alimentów. Co? Ale ja nie zdradziłam. Ale teraz, kiedy wiesz, że zostałaś zdradzona, możesz przejąć inicjatywę. Nie martw się, jestem tu z tobą. Powiedziała z uśmiechem. Na mojej mamie zawsze można było polegać. Była asertywna, gdy spotykałam się z prześladowaniem w szkole. Zawsze ją podziwiałam, odkąd byłam mała. Zdecydowałam się więc na korzystny rozwód i wynajęłam agencję detektywistyczną do przeprowadzenia śledztwa. Mój głupi mąż, myśląc, że jestem całkowicie nieświadoma, otwarcie zdradzał. Dodatkowo postanowiłam sama zebrać dowody i podłożyłam dyktafon w jego samochodzie. W każdą sobotę wychodził z domu, twierdząc, że spotyka się z kolegami. Byłam pewna, że w te dni spotykał się ze swoją kochanką, więc wtedy to ustawiłam. Zebranie dowodów było niezwykle łatwe. Słysząc te nagrania, zdałam sobie sprawę, jak bardzo byłam lekceważona. Jesteś pewien, że twoja żona nie zaczyna podejrzewać, że spotykamy się co tydzień tego samego dnia? Nie martw się o to. Ona wierzy we wszystko, co mówię. Jestem pewien, że z łatwością oszukam ją w sprawie alimentów. Nie chcę dać tym kobietom ani grosza. Tak, to ma sens. Musimy myśleć o naszym przyszłym życiu. Ta stara jędza może po prostu umrzeć, nie obchodzi mnie to.
Naprawdę mówisz straszne rzeczy. Ale Michael, ty też zawsze tak mówisz. Nie powinienem był żenić się z tą okropną staruchą. Dlaczego w ogóle się z nią ożeniłeś? Widziałem jej zdjęcie i szczerze mówiąc, nie jest nawet ładna. Musiałem wtedy postradać zmysły. Gdybym poznał cię wcześniej, nie spojrzałbym na taką kobietę. Jestem taka szczęśliwa. Kocham cię, Michael. Ja też kocham cię bardziej niż cokolwiek na świecie. Po tym prawdopodobnie mieli intymność w samochodzie. Słyszałem żywe dźwięki i musiałem nagle zatrzymać nagrywanie. Słuchając tego, mój smutek zniknął, zastąpiony jedynie złością. Całkowicie. Tak, przyznaję się. Kocham cię, Kate, i będę cię chronić. Jeśli tak jest, to czuję ulgę. Też chciałem ją poznać, więc pewnie. Głos Kate brzmiał naiwnie. Słuchanie jej wypowiedzi irytowało mnie. Jak słyszałaś, ona tu przyjdzie. Nie waż się położyć na niej ręki. Nie martw się, nie posunę się do przemocy. Około 30 minut później Kate przybyła do naszego domu. Była ubrana niestosownie do sytuacji, w koszulkę na ramionczkach i minispódniczkę. Była 25-letnią pracownicą tymczasową w firmie mojego męża. Zaprosiliśmy ją do środka, aby kontynuować dyskusję. Pomimo mojej obecności, mój mąż i jego kochanka zaczęli ze sobą flirtować. Kate jest młoda i atrakcyjna, w przeciwieństwie do kogoś innego tutaj. Nawet w ciąży dba o swój wygląd. Hej, nie mów tak. Rozgniewasz swoją żonę. Chyba już nie jest twoją żoną. Przepraszam, że zabrałam ci męża. Kate uśmiechnęła się do mnie, wyraźnie patrząc na mnie z góry. Wtedy moja teściowa porównała nas. Kate jest młoda i piękna w przeciwieństwie do Amy. W dodatku daje nam chłopaka, którego zawsze chciałyśmy mieć. Jest kobieca i czarująca w przeciwieństwie do kogoś tutaj. Naprawdę ją lubię. Cieszę się, że słyszę to od ciebie. Ja też cię lubię. Obnosili się ze swoim związkiem, jakby chcieli się mną pochwalić. Ale ich pokaz nie wpłynął na mnie. Odwróciłam się do męża i Kate i wznowiłam rozmowę. Jestem pewna, że zdajecie sobie sprawę, ale będę starać się o alimenty od was obojga. Alimenty? Wciąż o tym mówisz. Myślałeś, że wymyślisz jakąś wymówkę, żeby uniknąć płacenia alimentów. Myślałeś, że jeśli wystarczająco mną zmanipulujesz, to nie będziesz musiał płacić?
Hej, żono, jesteś przerażająca. Kiedy je naciskałam, Kate dramatycznie przylgnęła do mojego męża, który uspokajająco głaskał ją po głowie. W porządku, ochronię cię, Kate. Powiedział mój mąż, wypowiadając tak tandetny tekst, że aż skóra mi się trzęsła. Jak mogłam zakochać się i poślubić takiego mężczyznę? Teraz nie mogłam zrozumieć, dlaczego w ogóle za niego wyszłam. Rozumiesz, że jeśli osoba zamężna popełnia cudzołóstwo, jest zobowiązana do płacenia alimentów, prawda? Kate wiedziała, że jesteś żonaty, a mimo to związała się z tobą, prawda? Mam prawo żądać alimentów od was obojga. Jasne, jesteśmy razem, ale czy masz jakieś fizyczne dowody? Myślisz, że nic nie mam? Mam wszystkie potrzebne dowody. Rozłożyłem na stole raport z dochodzenia agencji detektywistycznej i zdjęcia z ich romansu. Odtworzyłam też nagrania z samochodu i rozmowę, którą moja matka nagrała w restauracji sushi. Mój mąż i teściowa zaniemówili, mieli szeroko otwarte oczy. Co ty na to? Tyle mogę zrobić. Byłaś w restauracji sushi? Tak, siedziałam przy sąsiednim stoliku. Usłyszałam znajome głosy i byłam zaskoczona, widząc tam ciebie i twoją matkę, rozmawiające tak głośno w restauracji. Poważnie? Nie ma mowy. Mój mąż wydawał się wyraźnie wstrząśnięty tą rewelacją. Moja teściowa również zaniemówiła, prawdopodobnie próbując wymyślić sposób na uniknięcie płacenia alimentów. Wtedy odezwała się Kate, najwyraźniej nieświadoma powagi sytuacji. Nawet jeśli będziemy musieli płacić alimenty, mamy nowy dom, więc to nic wielkiego. Jeśli zabraknie nam pieniędzy, możemy po prostu sprzedać dom. To całkiem spora posiadłość, w końcu powinna sprzedać się za dobrą cenę. Jej zadowolona z siebie postawa była bardziej irytująca niż irytująca. Postanowiłem oświecić ją o pewnej prawdzie. Wygląda na to, że snujesz plany dotyczące tego domu, ale nie pozwolę ci go mieć, powiedziałem. O czym ty mówisz? Odparł mój mąż. To ja zapłaciłem za ten dom, prawda? Nic nie zapłaciłeś, a teraz chcesz go przejąć. Zapomniałaś, pod czyim nazwiskiem zbudowano ten dom? AW. Powiedział mój mąż, a jego twarz zbladła, gdy przypomniał sobie prawdę o własności domu. Jednak Kate, nie rozumiejąc sytuacji, wciąż myślała, że ma przewagę. Wiem, że nie mogłeś się doczekać nowego domu, ale proszę, poddaj się. Teraz to będzie mój dom. Nie ma tam dla ciebie miejsca. Jeśli naprawdę chcesz z nami mieszkać, to może zamieszkaj w psiej budzie. Kate się śmiała.
Ale mój mąż wyraźnie panikował. Co cię tak nagle zbladło? Ten dom został zbudowany na nazwisko ojca Amy. Co to znaczy? To znaczy, że nie będzie należał do nas. Co? Więc nic nie dostaniemy? Racja, oboje będziecie musieli płacić tylko alimenty. Michael, będziesz też płacił alimenty na naszą córkę. Gdy ich o tym poinformowałam, mój mąż nagle wstał, błagając. Proszę. Zamierzam płacić alimenty, ale czy możemy utrzymać je na poziomie 20 tysięcy dolarów dla nas obojga? Nie decyduj o tym sama. Pozwolę profesjonalistom ustalić wysokość alimentów. Od ciebie też będę żądał tyle, ile zdołam wycisnąć. Proszę o litość. Nie mam teraz środków na płacenie alimentów, zwłaszcza z dzieckiem w drodze. Wygląda na to, że mój były mąż wydawał znaczne kwoty na swoją kochankę. Nigdy nie był typem oszczędzającego, a z jego popisową naturą zawsze nosił tylko drogie rzeczy. Prawdopodobnie obdarowywał swoją kochankę prezentami wysokiej klasy i ekstrawaganckimi randkami. Rzeczywiście, pracując w dużej korporacji, zarabiał więcej niż inni w jego wieku. Jednak jego wydatki znacznie przewyższały jego dochody, co czyniło je bezcelowymi. Wyglądało na to, że nie miał nawet oszczędności w wysokości około 20 tysięcy dolarów. Zdając sobie z tego sprawę, kochanka wstała, zszokowana i wściekła. Chwileczkę. Jeśli nie masz pieniędzy, nie ma sensu za ciebie wychodzić. Zmarnowałeś mój czas. O czym ty mówisz? To moje zdanie. Wybrałem cię na partnera do małżeństwa, ponieważ wydawałeś się dobrze sytuowany. Jeśli nie masz pieniędzy, to nie ma sensu. A jeśli nie możemy mieć rezydencji, nie ma powodu, by się żenić. Odwołuję zaręczyny. Mówisz poważnie? Spodziewałem się takiego obrotu spraw. Dowiedziałem się o niej z dochodzenia detektywistycznego. Decydując się wyjawić prawdę mojemu mężowi, który siedział sam, zszokowany i zrozpaczony, zaczęłam wyjaśniać rzeczywistość działań jego kochanki. Wiesz, Kate była związana z trzema innymi mężczyznami oprócz ciebie, Michael. Wybrała ciebie, ponieważ wydawałeś się najbardziej stabilny finansowo, prawda? Kiedy się z nią skonfrontowałem, westchnęła ciężko, nie zawracając sobie już głowy ukrywaniem swoich prawdziwych intencji. Tak, to prawda. Wybrałam cię, bo wydawałeś się najlepszym celem. Zamierzałam spotykać się z innymi mężczyznami nawet po ślubie z tobą.
Żartujesz sobie ze mnie. Myślałem, że mnie kochasz. Podobał mi się twój wystawny styl życia. Ale spójrzmy prawdzie w oczy, jesteś 38-letnim mężczyzną i masz silny zapach starca. Nie jesteś typem przystojnego starszego mężczyzny. Nigdy nie postrzegałam cię w ten sposób. Ale kiedy okazałem trochę zainteresowania, tak łatwo się na to nabrałeś, że pomyślałem, że równie dobrze mogę cię wykorzystać. Co? Co to ma znaczyć? Słysząc jej prawdziwą naturę, mój mąż wyglądał na całkowicie zdradzonego, a łzy spływały mu po twarzy. Wtedy odezwała się moja teściowa. Ale dziecko w twoim brzuchu jest Michała, prawda? Oddasz nam syna, prawda? Szczerze mówiąc, nie jestem pewna, czy to dziecko jest Michaela. Intuicja podpowiada mi, że bardziej prawdopodobne jest, że to dziecko Kyle'a. Ale oczywiście nie będziemy wiedzieć na pewno, dopóki tego nie sprawdzimy. Czy to prawda? Cóż, nie mam nic więcej do powiedzenia, więc już sobie pójdę. W ten sposób kochanka nagle zakończyła rozmowę i wyszła z domu. Mój mąż pozostał, płacząc z głową w dłoniach. Gdy przestał płakać czerwonymi oczami, zwrócił się do mnie i zaapelował. Zostałem przez nią oszukany. Czy możemy po prostu zapomnieć o rozwodzie? Obiecuję, że więcej cię nie zdradzę. Teraz to mówisz. Nigdy się o mnie nie troszczyłeś, ani nawet nie spojrzałeś na naszą córkę. O czym ty mówisz? Od teraz zajmę się wami obojgiem. Po prostu boisz się samotności. Przykro mi, ale nie mam zamiaru ponownie się z tobą ożenić. Po waszej rozmowie w restauracji sushi byłem całkowicie rozczarowany wami obojgiem. Przez długi czas miałam co do was wątpliwości. Gdy stanowczo go odrzuciłam, znów zaczął płakać. Jego emocje wydawały się wymykać spod kontroli po tym, jak został porzucony przez kochankę. Wtedy wtrąciła się moja teściowa. On chce spróbować jeszcze raz. Pogódź się z tym. Lepiej ci będzie z dochodami Michaela, prawda? Jeśli teraz się rozwiedziesz, ponowne małżeństwo będzie trudne. Daj sobie spokój z tym rozwodem. Oboje zdradziliście mnie pierwsi. Mam dość zdradzającego męża i złośliwej teściowej. Jestem zmęczona bezpośrednim kontaktem z wami. Resztę załatwmy przez prawników. Wracam do domu rodziców. Chwileczkę, chwileczkę. Zawołała moja teściowa. Ale strząsnąłem jej rękę i wyszedłem z domu. Czekaj, chcę mieszkać z tobą i naszą córką. Mój mąż błagał, łapiąc mnie za nogę, jego twarz była zbyt rozmazana i zrozpaczona. Nie mogłam patrzeć na jego żałosny stan.
Do widzenia. Ciesz się czasem spędzonym z matką. Powiedziałam i opuściłam dom, w którym mieszkałam tak długo. Z pomocą prawnika rozwód został sfinalizowany. Zażądałam zryczałtowanej kwoty alimentów od mojego męża i jego kochanki. Oczywiście domagałam się również od męża alimentów na naszą córkę. Ustalono, że będzie to stała kwota wypłacana co miesiąc. Kochanka, nie mając pieniędzy, kazała swoim rodzicom płacić alimenty. Została przez nich surowo zbesztana i porzuciła pracę, by wrócić do domu. Po urodzeniu dziecka żyła pod czujnym okiem rodziców. Choć była jaka była, jej rodzice wydawali się przyzwoici. Świadomość, że dziecko nie cierpi, przyniosła mi ulgę. Mój były mąż nadal pracował, nie mogąc zrezygnować z pracy z powodu długów wynikających z płacenia alimentów. Jego romans z pracownicą tymczasową naturalnie stał się znany w pracy, co doprowadziło do chłodnego traktowania go przez kolegów. Zaczął popełniać częste błędy w pracy, w wyniku czego jego pensja została prawie obniżona o około 1800 dolarów amerykańskich. Co więcej, z jakiegoś powodu obwiniał moją teściową o nasz rozwód i zerwał z nią więzi. Ponieważ moja teściowa otrzymywała co miesiąc około 1800 dolarów wsparcia od mojego byłego męża, stanęła w obliczu trudności finansowych, gdy wsparcie to ustało. Musiała zacząć pracować w niepełnym wymiarze godzin, ponieważ jej emerytura nie była wystarczająca. Jeśli chodzi o mnie, przeprowadziłam się do nowo ukończonego domu z rodzicami. Moja córka była zachwycona, że może mieszkać ze swoimi ukochanymi dziadkami. Wychowując córkę, zaczęłam pomagać w biznesie mojego ojca. Teraz prowadzę bezstresowe i szczęśliwe życie. W przyszłości mam nadzieję nadal cieszyć się spokojnymi i jasnymi dniami z moimi kochającymi rodzicami i córką.